Przygoda, przygoda, w każdej chwili szkoda. Świat jest piękny, czy go znasz? Otwórz oczy, patrz. Otwórz oczy, patrz. La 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 la. Otwórz oczy, patrz.
E, właśnie przyszła paczka z silnikiem, jakimi się zajmujemy, czyli totalny trup, złom. No i zobaczymy, co z tego będzie.
No, jak widać, silnik jest wartości stu złotych. I teraz kolega spróbuje odpakować paczkę.
Może być to problematyczne, ale
Zobaczymy, co tam jest.
Two hours later.
No to zgodnie z obietnicą miał być kompletny trup. Jest kompletny trup.
dokładnie.
Przystępujemy do rozebrania głowicy najpierw. Silnik stoi, nie jest w stanie się w ogóle obrócić. Wychodzą całe szpilki. Posmarowanie tego penetratorem nawet nic nie da w tym przypadku.
Tu wyszła akurat nakrętka.
Znowu szpilka.
I teraz zobaczymy, co tam.
Chwila prawdy.
No, to czego można było się spodziewać.
No, czyli powódź w środku. Raczej tego tak łatwo nie wyciągniemy.
Nie wyciągniemy.
Będzie tu trzeba użyć bardziej drastycznych środków. Głowica jest jeszcze dobra do wyczyszczenia. Nie jest połamana nigdzie.
Jest, jest.
Tutaj jest.
Tutaj jest.
Ale to nieważne. Spróbujemy go jakoś zdjąć. No, ściągacz do magneta udało się wkręcić. Spróbujemy zdjąć. Jak widać schodzi, schodzi. Zobaczymy, czy aparat zapłonowy jest kompletny. Podejrzewam, że wystarczy będzie go wyczyścić. Aparat zapłonowy jest kompletny. Przerywacz jest. Nawet chodzi. <clears throat> Pokaż magneto. Magneto wygląda tak. Nie wiadomo, czy będzie proste, czy nie. Trzeba je będzie sprawdzić. Też do wyczyszczenia w razie czego. Ewentualnie nowe. No nie wiem. Spróbujemy coś zaradzić z tym cylindrem, bo na razie stoi. Wlaliśmy oleju. Może w końcu puści. Widzimy się za chwilę. Wyjęliśmy aparat zapłonowy, żeby tam nie uszkodzić go. Udało się coś ruszyć cylinder do góry. Spróbujemy tutaj klinkami drewnianymi go, żeby tego nie zniszczyć, tej płaszczyzny tutaj. Wycisnę, no i zobaczymy, czy, czy, czy zejdzie. W razie czego. No, mamy jeszcze parę takich cylindrów, więc to nie jest jakiś wielki problem. No, udało się go w miarę delikatnie, bez uszkodzenia karterów zdjąć. Na tłoku widać resztę korozji z cylindra. Tuleja w środku, no, jest nieciekawa.
Bardzo nieciekawa.
Teraz by wypadało zdjąć tą klapę, zobaczyć jak sprzęgło, skrzynia, rozpołowić go, no i zobaczyć co będzie. No wał to tak średnio się chce obracać, ale się obraca. Więc może jeszcze coś z niego będzie. Ściągamy klapę.
O dziwo wszystkie śruby. Do tej pory nie chcę wykrakać, ale daj, mają gwint, dają oznakę się wykręcać.
Mają gwint.
Tutaj widać, że ktoś przerabiał sobie śrubki zwykłych sześciokątnych na... O, już wykrakałem. Tamta się nie chce wykręcić. O.
Ktoś chyba nie miał śrubek.
Dokładnie. Tutaj widać różne uszkodzenia karterów. Na przykład tutaj. Tutaj silnik musiał spaść. Tutaj jest dziura, ale to nie jest żaden problem.
Nie takie rzeczy stąd wyjeżdżały.
Były dużo gorsze niestety.
Tutaj tylko szczelność. A w niektórych przypadkach też oś obracanych elementów. No i mamy nadzieję, że czegoś takiego w środku nie będzie, no ale zobaczymy.
Tutaj widzimy, że gdy silnik musiał upaść na ziemię, to uderzenie było na tyle mocne, że nawet kosz sprzęgłowy dostał strzała i się skrzywił w tym samym miejscu, gdzie jest pęknięcie.
Można powiedzieć, że nawet wysprzęgla. Chcąc, nie chcąc. Tłok się, jak widać, nie obraca, więc sprzęgło działa. Może nie tak jak powinno, ale działa.
No to kosz sprzęgłowy mamy już zdemontowany. Widać, że jest mocno skorodowany.
Tarcze to już raczej się do niczego nie nadają, jedynie do wyrzucenia. No i próbujemy dalej go rozbierać, no bo cóż tu podziałać.
No tu mamy resztę części. No i jak widać, działamy dalej. No to teraz przystępuję do...
Zdjęcia koła.
Tak, blokuję sobie drewnianym klinkiem, żeby bardziej nie uszkodzić tego silnika. Muszę sobie odblokować.
Nakrętkę.
Jest zapunktowana w trzech miejscach. No. Teraz będę próbował odkręcać. O, proszę bardzo.
Poszła bez problemu.
To jest zaskoczeniem w takim silniku.
Tym bardziej jakimś zalanym wodą.
Ciekawe, czy będzie się dało zdemontować.
Może delikatnie trzeba popukać gumowym młotkiem.
No.
Jak to nie pomoże, to metalowym. Rdza wszędzie trzymie na gwintach i jest problem wszystko zdjąć.
O, udało się.
Udało się.
Widać, jaka jest korozja na łożyskach.
Nawet podkładka jest, która tu powinna być, ale to go nie ratuje. W następnej kolejności musimy zdjąć tutaj z tego odbijaka kopki. No, ten właściwie zabezpieczenie, które jest no, z drutu zrobione.
Zabezpieczenie, ale tu mamy...
Trzeba je uciąć, bo z tego to już chleba nie będzie.
O, nawet można odwinąć w ten sposób.
A to może ciężko zejść.
Tu może w ogóle nie zejść. Też jest opcja. No, możemy mieć z tym wielki problem.
Więc widzimy się za chwilę i spróbujemy to jakoś zdemontować, żeby później dobrać się do tego silnika i go w końcu rozpołowić. Teraz spróbujemy go wyciągnąć. Jest dość oporny przez to, że tutaj jest troszeczkę inny wieloklin niż zero dwadzieścia trzy i on troszeczkę ciaśniej będzie na tym siedział, ale widać powoli wychodzi.
Oj! Teraz wyjdzie. Delikatnie staram się podważać, aby nie wyrwać żadnej ścianki. No, udało się.
No to
Widać, widać jaka tu jest korozja.
no tutaj jest wszystko skorodowane, tu musiała być woda wszędzie. Odkładamy wszystko do skrzynki.
Guma nawet przetrwała, widać.
No.
Staram się też wyciągnąć.
Gumę możesz w zasadzie zostawić, bo ona tutaj nic nie robi, a szkoda jej.
No, chyba wyjdzie. Już demontujemy wszystko. Nie, kruszy się. Już jest.
Chyba się też nie nadaje już do niczego.
No, wyjdzie. No. Nie jest w ogóle elastyczna, straciła wszystkie swoje właściwości.
A to już raczej działać nie będzie. A ona jest tutaj dość ważna, bo bez niej następuje uszkodzenie tej ścianki, która o dziwo w tym modelu silnika jest cała. I to jest cieszące.
No i można przystąpić do...
No do rozkręcenia i rozpołowienia tego silnika.
Przed tym myślę, że jeszcze wybijemy te tulejki. Też może mm, spowodować to uniemożliwienie rozpołowienia tego silnika, ponieważ...
Bo one mogą być po prostu rdzą złapane i zestalone.
Mm, dokładnie.
Dobrze.
W następnej kolejności musimy jakoś odkręcić wszystkie te śruby, zobaczyć, czy tutaj są gwinty.
Nawet, nawet chcą się puszczać.
Puszczać może nie, ale nie chcą trzymać. O. No, czasami jest z nimi bardzo ciężko i o dziwo, o dziwo wszystkie się odkręcają, trzeba je poluzować i wykręcić.
Z to może być duży problem. Ale wszystko jest do, do zrobienia.
Poszła.
Poszła. Jeszcze tu mamy jedną. Tu widać, ktoś sobie dorabiał ze zwykłej śrubki, nacinał.
No tutaj ze zwykłej sześciokątnej śruby ktoś zrobił taką na śrubokręt.
Ja sobie go teraz spokojnie jestem w stanie.
Rozebrać. Ciekawe, czy się rozpołowi rękami, czy trzeba będzie użyć ściągacza. Ale raczej przy takiej rdzy to jednak chyba będzie go trzeba użyć. Warto pamiętać, że nie wolno się siłować z tymi śrubkami, żeby nie zniszczyć, tak jak w tej śrubce, tutaj tego frezu na śrubokręt, bo potem mogą być duże problemy to odkręcić. Czasami warto pomyśleć trochę bardziej niż potem przewiercić to. Ale o dziwo w tym silniku wszystkie się wykręciły. Teraz pozostaje pytanie, w jakim stanie będzie ta skrzynia w środku.
Dobrze, to ja sobie te śrubki poodkręcam i widzimy się po przerwie, bo
Kręcę, bo teraz trzeba troszeczkę no, zrobić małą przerwę. O, ta jedna śruba jest tak oporna, że kolega się okropnie męczy z jej odkręceniem, ale już
widać, jaki jest już zużyty rowek na śrubokręt.
no, ktoś to odkręcał na tych samych śrubach chyba trzysta razy i robił remont co tydzień w tym.
Wystarczy odpowiednio duży śrubokręt i
Ale fajnie, bo czuć ten klimat lat dziewięćdziesiątych i te prymitywne naprawy na drutach bez części, żeby tylko pojeździć i mieć radochę z tego. To też jest fajne.
Jak najbardziej.
Nie można tego oceniać przez pryzmat dzisiejszych czasów i dostępnych części.
Dzisiaj jest wszystko dostępne, a kiedyś...
Też było, ale nie wszędzie.
No tak, pasjonujący odcinek z odkręcania śrub w silniku S trzydzieści osiem.
No, może wiesz, nie wszyscy wiedzą, jak to trzeba zrobić po kolei. Na coś się to przyda.
Kluczyk, tam będzie dziesiątka.
No, już sporo silnika jest rozebrane. Najgorzej było wyjąć ten cylinder.
No mocno zastany na tłoku był.
O, kopkę mamy zdjętą. Troszeczkę trzeba się z nią było namordować, no ale niedużo. Wykręcimy śrubkę automatu, którego ciężko w sumie tutaj automatem nazwać.
Hm.
Bardziej zmieniacza biegów.
Jest zabezpieczenie jakieś.
Tu jest kawałek jeszcze linki.
Tak, silnik przyszedł razem z linkami, ale
Ale nie wiem, czy te linki nadają się do ponownego użycia.
zabezpieczenie trzeba będzie usunąć w postaci.
Drutu.
No i proszę, działające. Co nie może być takie proste, ale jednak.
Wychodź. Ciągnienie drutu.
Dokładnie.
No, może wyjdzie. Tu jakaś podkładeczka była.
Wychodzi.
No to automat mamy już z głowy. Zobacz, czy wybierak działa.
Hmm.
E, e. Nie bardzo.
Spróbujemy teraz może odkręcić zębatkę.
No i tutaj to.
Hmm. Zębatka.
Skrzynia się obraca.
Zobaczymy, spróbujemy znowu metodą na klinek. Tu widać były pęknięcia.
Ale to są takie nie wpływające na pracę.
Drugą stronę sobie zblokowałem. Zębatka jest dosyć ostra, więc może się wgryzać. A, poszło. Bardzo mnie dziwi to, że
Że te gwinty tutaj są w takim dobrym stanie.
mimo to, że są naprawdę, naprawdę...
Skorodowane, nie?
Dobra, to
Udało się. Teraz jeszcze tą.
podkładki nie było, no ale to jest?
Jest, jest. O nie, nie, nie ma. Wydawało mi się.
No to dobrze, że ci się wydawało. Aż bym był zdziwiony, że była.
Batka już raczej nie nadaje się do niczego.
Zimerik ma nawet tutaj tulejkę, no.
Tulejkę.
No spróbujemy teraz ten wałek pośredni wykręcić. Przy rozpoławianiu to chyba nie ma znaczenia, bo tutaj w tym silniku nie przechodzi on na drugą stronę, ale nawet zero dwadzieścia trzy on nie ma znaczenia, może zostać.
To jest klucz czternaście.
No ale odkręcimy jak...
Wszystko i tak trzeba. Oj, chyba nie.
On tam śrubokręt może z drugiej strony złapać, ale to... To może teraz go zostawimy i zajmiemy się zajmiemy się próbą rozpołowienia tego w jakiś sposób.
Przed tym wybijmy jeszcze te tulejki.
Tulejki. No popukaliśmy troszeczkę gumowym młotkiem i to się samo rozeszło. Kolega ma tyle pary w rękach, że to <laughs> rozłożył chyba. Znaczy dużo nie trzeba było. Ogólnie to wygląda to tak. Aż dziwne, że to się tak fajnie wszystko odkręca, rozeszło. No skrzynia jest chyba, no, nie jest zgnita. Aż tak.
Jeszcze jest dobra. Wszystko się nawet obraca.
No dobra, no to
Tu widać, ktoś uszczelkę z kartonu jakiegoś robił sobie.
mi się najbardziej podoba ten syf ze zgnitych łożysk. Skąd się go tyle odłożyło? Tu musiał gdzieś płukać woda w tym.
Nic, przystępujemy do dalszego rozbierania.
No to
To żeby wyciągnąć wał, spróbujemy go w ten sposób.
gumowym młotkiem.
Chyba nic z tego tutaj.
Kolega tu próbuje wyekstrahować wał, żeby nie zniszczyć gwintu. Dobra, spokojnie, puść. Nie uderzył w dół.
Już widać, że wychodzi. Spróbujemy tak, żeby było widać.
Wał udało się wyjąć bez problemu większego. Teraz trzeba się pozbyć tego zimmeringu, wybić.
Łożysk z meringu tego wałka, łożyska i tulejki. I będziemy mieli czysty karter.
W zasadzie silnik już rozebrany. Tutaj jedyne co zostało to powyciągać skrzynię.
Tulejka wyszła bardzo łatwo. Przez jakąś deseczkę też wyszedł.
Żeby nie pogubić.
Wałek po wyczyszczeniu jak najbardziej będzie się
nadawał jeszcze. No tu nie ma co cudować, to jest Romet.
Teraz łożysko z odpowiednią nasadkę.
Tak się akurat składa, że mamy motorower, w którym będzie można ten silnik wypróbować. Cały w oryginale, w komplecie. Kolega tu się mocuje, bo największym problemem jest właściwie wałek rozrusznika, który w ogóle nie chce drgnąć. No i niestety będziemy musieli wymyślić, jak go stamtąd wydostać. No i w zasadzie kończymy już na dzisiaj, bo tu więcej nic nie zrobimy.